Dzień dobry, dobry wieczór. Tak zacząłem robić obiadek. Yy... Ale wołowina jest. Wołowina jest, to mówię, wołowiny u nas na kanale chyba jeszcze nie było. To mówię, pokażę. Yy, Łopatka wołowa bez kości, goleń wołowa bez kości, takie dwa plastry yy, za osiem złotych, to było dawno temu i za dziesięć pięćdziesiąt dziewięć. Wołowina teraz po prostu w takiej cenie, że masakra. Yy, pytałem się o datę, yy, kucharz powiedział, że dobre, w minus dwudziestu stopniach przechowywane, nie śmierdzi, ładne jest mięsko, można je zrobić. Yy, jaką sytuację ogólnie? No żona rano wyciągnęła, ja tam dzwonię do mojego doradcy smaku yy, i coś z tego po prostu szpądzimy. Yy, zrobiliśmy sobie marynatę. Yy, były takie po prostu jakby plastry. Plastry pocięliśmy w kosteczkę, będziemy z tego robili gulasz. Marynata, olej. Bazą jest olej, powinna być oliwa, ale oliwa mi się skończyła. Pieprz, sól, czosnek. Dodaliśmy troszkę, odrobinę, tam powiedzmy łyżkę stołową białego, octu z białego wina. I do, od, do, do zakwaszenia, do zasłodzenia dodaliśmy miodu od mojego ojca z pasieki, cebulkę i takie mięsko powinno nam się marynować przynajmniej pół godziny. My będziemy tam godzinę, półtorej marynowali. Następnie będziemy obsmażali, żeby zamknąć pory, ale to pokażę za chwilę. Po zamarynowaniu naprawdę ładnie pachnie, tak? Mm, prze-, przepięknie, naprawdę ładnie pachnie. Yy, olej sobie nagrzewamy do bardzo wysokiej temperatury, yy, po to, żeby przesmażyć, no już powiedzmy, żeby przesmażyć, yy, pozamykać pory, żeby tą yy, całą tą wilgoć za-, zamknąć w środku w mięsie, żeby było takie fajne, soczyste. Wrzucamy na, na bardzo, bardzo gorący olej, zbrązowimy to trochę. No i będę pokazywał co dalej.
No i przysmażyliśmy to, tak dosłownie po dwie trzy minuty z każdej strony. Widać, że krew tam się już jakoś puszcza. To myślę, że to właśnie przestaniemy w tym momencie, e, przestaniemy to już obsmażać. Dajemy do naczynia żaroodpornego. A to, co zostanie, zaraz pokażę, co robimy dalej. Wyjęliśmy sobie mięsko. Dodajemy no taki dosyć duży kawałek masła. Rozpuszczamy masło i będziemy robili taką, nie wiem, zasmażkę, nie wiem jak to kurwa nazwać. Yy, z żytniej. Tym razem, nie wiem czemu, nie pszennej. Nie pytajcie się mnie. I to, co powstanie tutaj, wlejemy. Wlejemy do naszego mięska. Tak to wygląda. Dodajemy do naszego mięska. Zalewamy wodą, dodajemy jakiś warzyw i wkładamy do piekarnika na, myślę, że z półtorej godziny sto dziewięćdziesiąt stopni, sto osiemdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt. A i dodam sobie jeszcze, gdzie one tutaj są? Dodam sobie jeszcze grzybki mrożone. Grzybki nam się rozpuściły w sosie. Takim właśnie sosikiem zalejemy sobie nasze mięsko. Podobno polski, polska kuchnia nie, nie obędzie się bez liścia laurowego i ziela angielskiego. Więc dodajmy sobie, nie wiem, ze trzy i ze trzy. Piekarnik nagrzany sto osiemdziesiąt sto dziewięćdziesiąt stopni. Góra, dół grzeje. Wkładamy. Na, nie wiem, półtorej godziny. Na półtorej godziny. Do mięska zrobimy sobie puree. Zrobi nam to Thermomix. No ale jak zwykle majster to po majstrowemu. Mam mieć kilogram, <laughs> ale u mnie nikt kilograma nie przeje. Czteroosobowa rodzina. Nie, nie przejedzą. Zrobimy z mniejszej po prostu ilości i tyle, no. Dalej. Sól. Woda. Właśnie będziemy musieli to jakoś z proporcji sobie wziąć, żeby było mniej. Około, myślę, że sto pięćdziesiąt gramów wody ja bym dał. No, około sto pięćdziesiąt gramów. Natomiast zamiast wody ja wlewam mleko. No lepsze jest ten. To puree jest lepsze po prostu. Jak po majstrowemu, to po majstrowemu, proste. Na sam koniec dodajemy śmietanę. Ja akurat miałem trzydziestkę. I voilà! Puree, ogórki albo buraczki, albo kolesław, wszystko jedno.
I voila, smacznego. A tutaj mamy wersję dla dziecka z ogóreczkiem. <laughs> Już mamy, widzę, zastrzeżenia, zastrzeżenia co do sosu. Ale sos to sobie zgrzebie i zje. Smacznego, Zanno. Przypominam o subskrybowaniu kanału. W linku pod opisem jest, w opisie linku jest link, przez którego wchodzicie, jak wam się kończy ubezpieczenie. Robicie kalkulację, zakupujecie ubezpieczenie i od kwoty, która tam jest podana, dostanie, dostaniecie sto pięćdziesiąt złotych cashbacku. Siema, nara, pozdro. Dzień dobry, dobry wieczór. Tak, kurde, zacząłem robić obiad, ale stwierdziłem, że wołowinka to jednak <laughs> wołowinki chyba u nas na kanale jeszcze nie było. Nie wiem. <laughs> Co, co my tu mamy? Łopatka wieprzowa bez kości, łopatka wołowa bez kości i goleń wołowa bez kości. Takie dwie, no nie wiem kiedy kupiliśmy to za osiem złotych, ale pytałem się, w minus dwudziestu stopniach jak jest, to może być, jeżeli chodzi o datę. I taka wołowina za dziesięć pięćdziesiąt dziewięć. <laughs> To naprawdę, yy, naprawdę szok, nie? Yy, no wołowinka ogólnie, co my tu będziemy robili? Mam taką po prostu yy, sytuację z żoną, że ona mi po prostu rano coś wyciąga, ja dzwonię do mojego doradcy smaku yy, i on mi tam podpowiada po prostu, co zrobić. Dzisiaj mamy wołowinkę. Wołowinkę, takie mieliśmy dwa takie plastry na kawałeczki. Gulasz będziemy z tego robić. Pocięliśmy na kwadraciki i zrobiliśmy marynatę. Marynatę normalnie sól, pieprz, bazą jest olej. Dodaliśmy tam jeszcze czosnku, cebulki i w zasadzie to raczej wszystko. Powinniśmy dodać jeszcze papryki, ale papryki nie mam. Nie będę z tego powodu też płakał. To musimy dać na przynajmniej pół godziny do lodówki, żeby nam się to zamarynowało, a jeszcze do marynaty. Kurde, nagram jeszcze raz.